Dzień dobry, nazywam się Wiesław Rokita, zapraszam do mojej pracowni garncarskiej. Skończyłem szkołę zawodową, no i była wtedy, ojciec pracował, wyrabiał różne wyroby. No i to zafascynowało, była praca na miejscu, ceramika schodziła do cepeli, no i wtedy się uczyłem u ojca boku. No przede wszystkim, żeby podtrzymać tą tradycję rodzinną, bo wyrabiał dziadek, ojciec, no i ja. Ręce moczymy mokro, tak pokazywałem.
Mokre.
Tu mamy koło garncarskie zabytkowe, które ma z 80 lat na pewno.
Z garncarstwem się zetknęłam właściwie w pracy. Moja praca polega na tym, że pracuję właśnie w muzeum i w muzeum organizujemy różne wystawy, są to wystawy czasowe. Ja pracuję w dziale edukacyjno-promocyjnym i tam zajmujemy się przygotowywaniem różnych zajęć właśnie towarzyszących wystawom. Pracujemy nad zachowaniem tradycji garncarskich, ale to takie szerokie pojęcie, bo zarówno tutaj uczymy się wykonywania naczyń na kole garncarskim, takich użytkowych, ale też tutaj pan Wiesław mnie nauczył, jak lepić figurki. Pokazywał mi taką ceramikę, która u niego w warsztacie się znajduje.
W ramach stypendium robimy rzeczy toczone na kole garncarskim i rzeczy figuralne. Ptaszki, aniołki, kogutki. Zawód ginący. Tak u nas wyrabiała cała wioska, także było garncarzy, nie wiem, 7, 9 warsztatów nawet było. Ale to już zawód jest ginący i dlatego jak są chęci, to warto propagować i uczyć, żeby ten narybek był młody, żeby nauczyć tego toczenia garncarstwa. Kiedyś takie naczynia służyły do gotowania, do noszenia wody. Dzisiaj mamy tak przemysł ustawiony, że przeróżne dzbanki są i w sklepach, ale to było typowe rękodzieło, wykonane przez garncarza. Garncarz musiał wykopać glinę, urobić ją, wykonać ten dzbanek i wypalić w specjalnej temperaturze. I to był efekt końcowy. Wtedy był gotowy dzbanek.
Pokazywał mi ceramikę, którą nauczył go wykonywać jego tata, a jego tata nauczył jego dziadek. Także to jest też takie fascynujące, że w tej rodzinie to garncarstwo jest obecne od 3 pokoleń. Glinę trzeba samemu przygotować, czyli taką wydobytą z ziemi w odpowiedni sposób trzeba obrobić, trzeba ją wielokrotnie wygładzić, pozbawić takich grudek, czy też korzonków, czy innych takich niepożądanych składników, no po to, żeby to naczynie później nie popękało w wypale, czy też nie miało jakichś defektów, więc cały ten proces właśnie też tej obróbki, tego przygotowania jest taki bardzo pracochłonny. Najtrudniej było na początku mi Synchronizować. Tu musiałam ruszać tą nogą, a tu musiałam myśleć, jak dotknąć, jak ułożyć te palce.
Tak, bo to garncarz.
I to była wielka trudność. Teraz już mi to nie sprawia trudności, tak jak ja to porównywałam trochę z nauką jazdy samochodem.
No też podobnie.
<laughs> Że na początku człowiek jest taki wystraszony, a później to już tak robi to odruchowo i nie zwraca uwagi na te wszystkie czynności.
No zafascynowały mnie te figurki, co porobiła, takie kogutki, zwierzątka. No jak będą, tak będziemy szkolić takich uczni, no to myślę, że będzie dobrze, bo zainteresowanie jest. Tak. Oby tak dalej było.